Cześć, witam Was na moim kanale, ja jestem Ola i dzisiaj zagramy sobie w Bed Warsy na Hypixelu. Jakieś dwie rundki, trzy. Zobaczymy, ile razy uda nam się wygrać. I z góry mówię, że nie jestem dobra z P V P. No i polecam lagi na Hypixelu. Dobra, wchodzimy w mój ulubiony tryb, czyli cztery na cztery. Ale tam jest taka wkurzająca mapa. Jedna, na której bardzo łatwo spaść do Voida, jak się jest na środku. I oby to nie była ta mapa. Nie, to jest jakaś inna mapa. Nie wiem, czy na tej mapie grałam. Ale jest osoba, z którą grałam, w sensie była już raz, jak grałam wcześniej. Przynajmniej ma taki sam skin. I zaczynamy. Trafiliśmy do niebieskich. E, moja technika jest teraz taka, że kupuję kamienny miecz i lecę na środek. E, wcześniej grałam tak, że byłam tylko w bazie, bałam się w ogóle z bazy wychodzić. E, i pilnowałam bazy. I właśnie dlatego ja wolę budować wolno mosty. Widzę, że tu gościu, gościowi na razie dobrze idzie. Dobudował. Dobra, mamy jednego szmaragda. O nie, to jest taka niefajna mapa. Tu można łatwo spaść. Ja przeskoczyłabym, ale tam jest czerwony. No i you dead. Właśnie o tym mowa. Po co ja mu ten mostek robiłam? Dobra, zbieramy. To idzie tu. Lecimy.
Dobra, nie biorę na razie tego szmaragda, bo znając moje szczęście zginę. No tak, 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 no chodź. No tak, tak, dzięki, dzięki. Aha. Co to miało znaczyć? Weź, człowieku. Jak on to robi? Ja normalnie latam od jego miecza. No ja już nawet nie zbieram. Tylko lecę z drewniakiem, bo on tu idzie. Skubany. No. Ach, bywa i tak. No, nawet po co ja wchodzę w ten generator? Tu się jakiś buduje. E, nie ma go. Teoretycznie mogłabym zbierać na Iron Golema, ale w praktyce chcę podszkolić też trochę swoje P V P, które no idzie, nie idzie mi najlepiej. O nie, lagi nie wiem czy serwera, czy moje. Ja tego gościa nawet nie widzę. Chyba to są lagi serwera. Ale nie wiem, bo wcześniej tak nie lagował. A mi pingu tu nie pokazuje mojego chyba. Nie, kurde. Ten czerwony coś łapczywy jest strasznie. Przychodzi na naszą bazę i wkurza. Dobra, uzbieramy na coś. Jeszcze nam trochę daleko do Iron Golema.
A mój, moi teammate pewnie będą wkurzeni, że tak awczę na generatorze. Znaczy nie awczę, ale chodzę po generatorze. Ale zbieram na Iron Golema, bo ten ciołek wykończy mnie nerwowo. Nie no, może przesadzam, ale przyda się taki Iron Golem. Co prawda, teoretycznie Iron Golem jest niezniszczalny, ale niestety tutaj szybko deda. Aha! Miałam kupić zbroję. Ja kupiłam miecz. Fajnie. Tak też można. Polecam się na przyszłość. Zaraz uzbieramy na drugiego Iron Golema. Znaczy nie zaraz, jeszcze stack potrzebny. Ale przyda się dwóch takich potężnych gigantów. One są opłacalne, bo pomagają. Zwłaszcza jak takie spocone maciusie się pchają do beda. Dobra, zaraz będziemy mieli. O, mam na zbroję. No, o to chodziło. I mamy na kolejnego Iron Golema, którego sobie tu postawimy. To chowamy do Ender Chesta. Widzę, że czerwoni na razie nie przychodzą coś. Bardziej diaksy ich interesują. Ale tam dziura jest. Ja już widziałam śmierć przed oczami. Tu jest czerwony. I go nie ma. A co? Nie, jednak jest. Ale cwaniak.
Jak on to zrobił? I to jest ten, który tak przyłazi do nas. Nie no. Idziesz do domu. Jak on ma już dwadzieścia H P, jak on miał... Czy to jest inny? Dobra, leży. <gasps> Trzy diaksy mam od niego. I szmaragda. Idziemy coś ulepszyć za te diaksy. Nie wiem, czy na Sharpness nie brakuje jeszcze jednego diaksa. Hmm. Nie, tu aż osiem trzeba mieć. Na co mnie stać? A to już jest kupione. Dobra, weźmiemy to. Prawda? Aha. Trap. Pułapka została y, uruchomiona. <gasps> Ja mam ponad prawie dwa staki żelaza. Więc by było na Iron Golema. Ale bywa. Jakiś spoceniec musiał się tu dostać i mnie zepchnąć. Ale lagi. O, dobra, został zabity. Dobre i to. Lecę na diaksy. Lecimy na diaksy. Ile ich jest? Osiem. Ulala. To mi się podoba i mamy na sharpness. O ile dobrze pamiętam. I teraz jak tu nie spaść z ośmioma diaksami? Żeby... No człowieku! Ja mam osiem diaksów.
Dziękuję. Dobrze mówiłam sharpness. No i elegancko. Pokręcimy się trochę na generatorze. Mamy jakieś... Nie. Ja latam z drewnianym mieczem, ciekawie. Ciekawie się tu też robi. Tylko na razie nie zbieram, bo będzie szkoda. Jak dednę. A, ale lagi. Co to było? Czy ja go zabiłam? Czy ja go zabiłam? Ile on miał H P, że ja go zabiłam tak łatwo? On miał dwadzieścia H P. Dobra, lecę z tym żelazem, bo akurat mam na Iron Golema i wezmę tego Iron Golema na środek. Disconnect. Opuścił. Ojoj. Tak mi niezmiernie przykro, a, że opuścił. Ten, co nas tak bardzo irytował. Dobra, lecimy. Nie wiem, czy na środek? Może tak. You dead. Trap. O nie. Zniszczyli nam łóżko. O nie. Najgorsze mogło nas spotkać.
Nie, to już jest przegrana. Nawet jak ja go zabiję. Właśnie. Gram jeszcze jedną rundkę. No to już jest przegrana. Chyba że jest jeszcze troszeczkę nadziei. Ej, to może być jeszcze wygrana. Czemu on im tego łóżka nie zniszczył? Jak ono jest na wyciągnięcie ręki. A nie, zniszczył, dobra. Z opóźnieniem mi pokazało. Zostało dwóch czerwonych i dwóch niebieskich. No i jeden czerwony, który jest u nas na bazie. Co on tu robi? No w ogóle teraz zauważyłam, że to jest łapa niedźwiedzia bodajże z drewna. Zostało dwóch moich i jeden ten, ten, ten czerwony. Ale on tylko skórę, więc... No i mamy wygraną. Dobra, lecimy następną rundkę. Tego się nie spodziewałam. Warto było poczekać do końca. Lecimy, lecimy. Ile zostało? Aha, brakuje osób. dwadzieścia sekund. Co to jest za mapa? A, ta mapa, więc ona nie jest taka tragiczna.
Ludzie, nie wychodźcie. Lecimy szybko z tym tematem. Dobra. Mieczyk. Wełna. A to jest zwykła skrzynka, więc to odłożę sobie do Ender Chesta. Pozbieram na zbroję. Yy, tak jakby co on robi. W sensie, no rozumiem most do góry, ale ten tradycyjny jest najbezpieczniejszy. Są różne style tych mostów. God Bridge i jakieś tam. Nie znam wszystkich nazw. Nie, Good Bridge. Czy jakoś tak. Mm. Ja żadnej z nich nie umiem. Jeszcze? Dobra. O, jesteśmy w czerwonych. Oj, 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 dwie kluseczki spadły. No i czemu mi to chcesz zniszczyć? Człowieku. Oj, oj. Się udało przeżyć. No co mnie bije? A, już wiem, co mnie bije. Dobra. Respawn. Myślę, czy nie pozbieramy sobie na Iron Golema, czy łóżko jest obudowane? No je, w miarę jest.
Widzę, że ludziom lubi się spadać do Voida. Okej. Um, czyli tak jakby to jest kolejny win. I tym winem myślę, że dzisiejszy odcinek się zakończy. Jeżeli to będzie win. Ale oni łóżka nie mają, a my tak. Chyba że coś się zmieni, tak jak wtedy. Gdzie on jest? Oj, oj, oj. No. Tak wygląda niestety moje P V P. Słabe. Ten, co już z diaksem lata. O ty. To jednak może być jeszcze przegrana. Dobra. Jeszcze jeden został. I mam final kina, killa. Lecimy z nim. I lecimy z końcem tego odcinka. A. Dobra, Gostek uciekł. Ewidentnie do bazy pewnie. Szukamy go. Dobra, przysprintujemy trochę. A. On został zabity? Nie. Nie on. Ale może zaraz zostanie zabity. Chyba że jest dobry. Dobra, szukamy go. On chyba nie jest na bazie. Podejrzewam, że go wywiało na środek. Można by było to sprawdzić. Um, tylko potrzebuję dwa emeraldy.
Czerwony lata, czyli ode mnie. A. Golem się cieszy, że wygraliśmy. I tym tańczącym golemem myślę, że można zakończyć dzisiejszy odcinek. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i do następnego. Cześć!